Dzień dobry, Pani Jolanto. Pani tam czekała się skrywała.
No.
<laughs> Pani Jolanto, tak jak Pani już wie, zajęła Pani trzecie miejsce. My dzisiaj jesteśmy tu, aby Pani dzisiaj pogratulować.
Tak.
Serdecznie dziękujemy przede wszystkim za udział i doceniamy Pani wkład, także tutaj proszę przyjąć te kwiaty, certyfikat uznania
Dziękuję ślicznie. No. Mhm, tak. Na pamiątkę.
i oraz nagrodę.
No tutaj nagroda. Wszystkiego dobrego.
O, <laughs> dziękuję bardzo. Z całego serca.
No, proszę.
No, dziękuję.
Także się dożymy jako wójt gminy Zblewo.
Proszę. Tak.
Ja z miłością do pani podejdę, bo pani z miłością podchodzi do przyrody.
<laughs> Tak, tak.
Widziałem po prawej stronie to piękno.
Do kwiatów, tak. Ja też powiem.
Jezu, jakie zaangażowanie.
Tak?
To jest Mistrzostwo świata, moim zdaniem, pani robi.
No to się cieszę.
Coś niesamowitego, widzieliście to?
Gratuluję również.
Tak, dziękuję z całego serca.
Ja myślę, że w pierwszej kolejności, szanowną komisję, pójdziemy zobaczyć, jak to wygląda, te piękne kwiaty.
Tak, proszę. Proszę, proszę.
Bo to trzeba mieć sobie to piękno w sobie, trzeba mieć i wrażliwość i zaangażowanie.
Tak, tak, to prawda.
Pani tu determinację miała totalną, ponad wymiar, to było widać, nie? Widzieliście?
Ogólnie po ogrodzie widać, że tu Pani całymi
Tak, w ogrodzie.
To jest pasja.
dniami zajmuje się tymi wszystkimi
Tak, tak,
Tak naprawdę cała pasja.
roślinami.
to prawda.
No. I to jest tak ukryte, tego tak nie widać.
Tak, tak, ale teraz już mam też obcięte troszeczkę tutaj te tuje, nie?
Coś niesamowitego. Tak.
A kiedyś to jeszcze całkiem było.
A pani ktoś pomaga? Pani Jolu? Nie, nikt pani nie pomaga.
To znaczy, powiem szczerze, moja córa, bo ja mam niesłyszącą, to ona mi kosi.
Aha. Mhm.
To już jest też pra- tak dużo, nie?
Kosi. Mhm.
Bo ja z chodzeniem mam problemy.
Mhm. Mhm.
A tak ja nawet sobie pielę na siedząco.
Mhm.
Ja tam mam już swoje sposoby, nie?
Mhm. Mhm.
<laughs> Tak, to powstało nowe.
Opatrzność Boża też tutaj czuwa. Widzę.
Teraz w listopadzie, no.
Nowe, tak? Już. Aha.
Będzie rok, no.
Ładnie, pięknie. Jezu, myślałem, że ptaszki tam są.
<laughs> Nie, to są sztuczne.
Ale my jak byliśmy oglądać, to ja tak samo zareagowałem.
Tak?
<laughs>
<laughs> Nie widziałem jakiego tu. No proszę, ładnie, ale ładnie.
No, no. Tak sobie podzieliłam troszeczkę
E.
Ale ta y, tutaj kapliczka też jest poświęcona, nie?
ten ogródek na części.
Pani już też
Tak,
To jest poświęcone.
mówiła, nie?
poświęcona już jest, tak, tak, już
Jest poświęcona, no też
No,
wszystko dobrze, no.
tu.
ładnie, pięknie jest. No.
Był ksiądz na kolędzie i poprosiłam go, nie?
Mm.
I ja mówię, no, bo wiadomo, wstać.
<laughs>
Ale dla pani to jest pasja, nie?
Oj.
Pani powinien żyć wiecznie, bo ludzie z pasji powinien żyć wiecznie, naprawdę. Jak najdłużej, nie? To jest coś niesamowitego. Wejdziemy tutaj do środeczka.
Proszę, tak, bardzo.
Uff. Ja cię sunę. To jest jak u nas przy masarni, u
Nawet stawek taki malutki.
Mhm.
świętej pamięci tatusia. Też, też mieliśmy takiego psełka, nie?
Tatusia, no. Wiem, wiem, wiem.
Pani...
Ja wiem.
No, coś niesamowitego.
Myśmy tu z koła gospodyń sobie zdjęcia robiły, nie, Reginka?
Um.
No.
No.
Ładnie, zobacz.
U tatusia, no.
Tak. O, chodź, chodź.
Ale zobaczę, że nie ma ani jednego chwasta.
No.
Oj, oj.
No.
<laughs> Wszystko gołymi rękami wypie wypie
Pani pilnowała dzisiaj.
Haczka, wiecie co,
No.
wypielone, nie?
haczka czeka, nie? Jak już to zaraz dostanę po głowie.
Mhm.
<laughs>
Mm. I tu tak naprawdę dla nas nie ma tak miejsc, nie? Nie powinno być.
No.
Wszyscy na, na, na wysokim poziomie. To jest tak naprawdę.
Mhm.
A taka jest formuła, nam się, mi się bardzo podoba, bo ja tu jestem pierwszy raz tak naprawdę.
Tak, tak.
I coś niesamowitego.
Mnie najbardziej uroczyło tam po drugiej stronie domu jest te kwiaty takie duże, co jak
Hortensja.
Hortensje.
hortensja.
My tam mamy...
Tam jest ich, nie wiem, setki, nie?
Nie.
I pani
No.
No, tam jest.
mnie za każdym razem musi wszystkie przycinać po kolei jedno z
No, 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 no.
Mm, te...
Ale, ale kocham to naprawdę. Tu sobie teraz wysadziłam te bukietowe, bo tamte Anabel, a tutaj bukietowe hortensje, nie?
Mhm.
Tak, no kocham, kocham te rzeczy. <laughs>
No tak, te bukietowe takie tulipanki to są, to są takie okrągłe, ale te duże wytrzymają tutaj, bo Tamte króce te okrągłe, nie?
Tak, tak, tak. No. Tak. Mhm, mhm.
My przy urzędzie gminy mamy i tam w gminie.
Tak.
Na Młyńskiej są, na placu siedemset trzy też jest to zafascynowane.
Mhm. No, tak. Tam w ogóle na Młyńskiej tam się pięknie zrobiło, nie?
No.
Boże.
No.
<laughs> Naprawdę.
No to trzeba mieć wrażliwość. Dużo osób przejdzie tak bezwiednie i nie widzi nic, nie? A pani jak przychodzi, to się zatrzyma, popatrzy, nie?
Nie, nie.
I się uraczy tym pięknem. To jest coś fajnego.
To prawda, prawda. Rano wstaję, to już myślę, co tam robić, co robić.
Coś pani rany. No.
<laughs> Tak, bo teraz człowiek w domu siedzi, nie, to wiadomo.
Pani żyje tym, nie? No. Mm. No.
No.
To jest coś fajnego.
Mm, piękne, naprawdę.
Może jakieś wspólne zdjęcie? Wspólne zdjęcie zrobimy, nie?
Oj, fajnie.
No to będzie tutaj taki fajny zaszczyt dla nas.
<laughs>
Pokazać, bo...
Tak, już. Ja to z boku, tak okiem w bok ten spojrzałem, kątem oka i już widziałem, że jest.
Tak. Mhm. Oj, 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 oj. No, no, no. <laughs> Proszę, proszę.
Proszę.
A to jest kwiatek dobry na potencjał.
Ja to mówiła.
A pani to pani robi.
Pani Regina zna Bielska pełno.
No.
<laughs> Nie? Ziół, jak pilnuje.
Dobrze, to jedną po kolei, nie?
A to są właśnie tu.
No, chodźcie tutaj. I
Ojej, to jest tyle
No.
tak, o.
pracy przecież.
No.
Załapałam się.
No nie. Z czymś takim jakby można się załapać.
Taki ogród.
Pani to robi w dużej mierze dla siebie, ale satysfakcja, jak
Tak.
Ale Pani Jolanto, ja ogólnie tutaj y, to wszystko dla Pani z, pod warunkiem, że weźmie Pani udział w przyszłym roku.
inni się cieszą, nie?
Postaram się, ja mówię, jeżeli Bozia mi pomoże, bo y, ze zdrowiem, to będzie, to będzie oczywiście.
Wiem, wiem.
<laughs> Proszę, proszę.
No, żebyśmy tu nic nie uszkodzili.
Nie.
To dzięki, wszystkiego dobrego.
To dziękujemy, idziemy,
Dziękujemy bardzo.
Ja
pojedziemy dalej.
Gratulujemy jeszcze raz.
Jeszcze raz moje, nasze
dziękuję.
Gratulujemy.
<laughs> Dziękuję.
gratulacje.
No, trochę radości dla
No,
Dziękujemy.
nas też, nie?
dziękuję.
Tak zobaczyć coś pięknego.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Witamy, dzień dobry. O, taka solidna delegacja.
A ja tego pana dopiero widzę.
Nie, to wiesz.
Jest nas więcej.
Najwyższe władze samorządowe i sołeckie.
Pani Regina, proszę.
Tak, proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No.
Witam pana wójta.
Dzień dobry. Żona jest?
Jest, jest, przecież to jest najważniejsza osoba, witam.
No to...
Hej.
Ja tu chyba najpierw gratulacje złożę żonie, bo żona zgłosiła to.
Koniecznie, tylko i wyłącznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Hej.
Serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak. No, ładnie, pięknie, już na samym wstępie.
Cześć, coś, coś spadło? To nie moje.
Tak.
Na szczęście pieniądze, pieniądze.
Posesja świeci blaskiem, tu się wchodzi. Jest coś niesamowitego.
Pani Justyna, wszystkiego e, przede wszystkim gratuluję.
Tak.
E, dziękuję za udział, e, pomysłowości w urządzeniu tego ogrodu i tu chciałbym w Pani ręce przy, uzn- przyznać certyfikat uznania za zajęcie drugiego miejsca.
O, dziękuję, dziękuję.
Także wszystkiego dobrego jeszcze raz.
<laughs> Dziękuję bardzo.
I liczę, że za rok też się będziemy tu widzieć.
Mm.
Och, niech troszkę wszystko podrośnie.
A tutaj to walka.
I dla męża gratulacje tutaj w tle.
Dziękuję, tak. Ja tylko jestem od koszenia trawy, także.
Dziękuję.
To też dużo.
Dziękuję bardzo.
Tak, co tydzień mam robotę.
Chodź, mężu.
Tak, ja też.
Trzymaj też.
Nareszcie.
Nareszcie, dziękuję, dziękuję.
Proszę.
O tak.
Ja pani tak tutaj wspólnie z panią dyrektor.
Proszę, to też dla ciebie.
Która też jest bardzo wrażliwą osobą i zawsze cenimy taką równowagę, nie Paulinko?
Tak.
Miłość, pasję i zaangażowanie. To wszystko jest widoczne. Wszystko takie ładne. Trzeba mieć wiele miłości i pasji, tego zaangażowania, żeby takie ogrody i cierpliwości.
Cierpliwości.
Moje gratulacje.
To mam.
Proszę bardzo. O piękne kwiatki, za to
Aha. Dziękuję.
Jeszcze raz gratuluję serdecznie.
piękne, piękne dzieło, jeszcze wyjątkowe.
Dziękuję, dziękuję.
Mężowi też gratulacje.
Dziękuję, dziękuję.
Może do wspólnego zdjęcia?
Do wspólnego.
Do wspólnego zdjęcia.
A pani Justyno, pani wybiera pani gdzie chce.
To może gdzieś tutaj wtedy zrobimy to zdjęcie. Tutaj czy...
Gdzie, gdzie chcecie?
O, pójdziemy zobaczyć tam.
Gdzie pani chce?
Chodźcie, przejdźcie się tak,
Tak.
Punkt na
podziwiajcie.
Chodźcie sobie.
Jeszcze. Teraz wszystko już przekwitło.
Pani Justyno, pani opowie tutaj.
Bo, bo trochę późno jest.
Nawet trawa już tak nie rośnie, nie? Już jest za
Tak.
Pani Justyno,
zimno.
Nawet trawa nie robi.
pani opowie coś tutaj o tym ogrodzie, dobrze?
Ja mam opowieść o ogrodzie?
Tak? Pani ma ładną...
Ojeju!
Ale widoki jakie mamy.
Tak, Sportowa jest bardzo ładną ulicą teraz
Miłością do ogrodu, miłością do
Tak,
się zrobiła. Tak, tak, tak.
ogrodu to zaraził mnie mój
I taka
taką posesją,
sąsiad, pan Zbyszek.
rozwojowa jest ta ulica, nie?
no, no.
Zainspirował, co?
To on mnie tak, już ja, jak, ja jako dziecko już,
Pani podglądała?
Także coraz więcej się buduje.
jako dziecko podglądałam go, to był taki mój mentor ogrodniczy. <laughs> Do dziś dnia on ma piękny ogród, ten mój pan Zbyszek właśnie sąsiad. Więc go podziwiam do dzisiaj dnia i go serdecznie pozdrawiam oczywiście, jeżeli on to będzie oglądał.
czterdzieści arów się udało kupić.
To wszystko dzięki mojemu sąsiadowi.
Pan co jeździ też, no takie to są, każdy ma to po jakieś po dwadzieścia trzydzieści arów.
No i też moja babcia, moja babcia też miała piękny ogród, piękny, jak tam się wchodziło, to aż pachniało.
Jak to mówię, to te księże Wuka to są tak zwane, nie? Księże Wuka, każdy ma to sobie.
No, no.
Tak, dokładnie, nie?
Kolorowy, wspaniały.
Dokładnie, no. Tak.
No fajnie, super. No, w sumie. No, też bym mógł sobie taki zrobić. No, tak, takich krajobrazów nie ma też, ale takich nie.
No, panie wójcie, pan ma też piękne widoki od siebie, tak? No.
To jest ten widok piękny na las, nie?
Tak.
Tutaj z tej strony. Bo na takiej górce jest, nie, nie na poziomie, tylko na górce.
To robi wrażenie.
To robi wrażenie.
Dokładnie, dokładnie.
Niestety, ale pogoda chyba nie pozwoli w tym roku za dużo
Ja.
I na naszą najwyższą górę mamy tutaj teraz też widok.
zrelaksować się.
A, to najwyższa góra.
No, za, zi za zimno.
No tak, to jest ta góra, ale jest
Siedziałam dwa razy do
To jest ta góra.
zagospodarowana ta góra. Kiedyś to był inny
Zagospodarowana.
Tak, to tam dzieci bardziej.
widok, nie?
Ja mówię, kiedyś stok narciarski można zrobić, panie wójcie.
Jest na Tak, a teraz to zupełnie inaczej, nie?
Tak jest to.
Gdzie to zdjęcie zrobiłem?
No.
Tutaj, chyba czy tam y, przy...
Gdzie? No nie wiem, gdzie chcecie.
Gdzie pani chce? Pani decyduje.
Gdzie pani chce? Pani...
My jesteśmy u pani. Pani
Tak.
Tak.
może nas z każdej chwili wyprosić.
Możemy zrobić kilka zdjęć.
Do stylu domku jest komponowane.
To pani Justyna, pani mogłaby też w sumie
To jest w ogóle świeży ogród, nie?
Nowy,
Bo on ma
widzom powiedzieć, bo
świeży.
gdzieś no trzy, trzy, cztery lata dopiero, nie?
yy, są kwiaty całoroczne w ogóle, nie?
Także to wszystko zanim to
I
Też.
urośnie.
Tak, tak, tak.
pasują te kamyki białe do...
A ten jeden słonecznik jakiś się.
To, to moja Martynka, moja córka w szkole go wyhodowała i go przyniosła ze szkoły.
<laughs>
Mamy wsadzić ogródka, więc wsadziłam.
Tak, to jest ta jutra, tak, tak.
A czy takiego będzie musiała z powrotem zanieść do szkoły?
I to faktycznie wszystko nie?
Nie, <laughs> dla ptaszków będzie.
Do urzędu gminy poprosimy
Tak.
Te przekwitłe floksy.
O, już jest.
Małżonka jest?
A, czekamy na małżonkę,
Dobry.
To.
bo to filar, który wspiera zawsze. No.
Goście akurat.
Za, za, mom- za moment poczekamy jeszcze chwilę.
Tak.
O, jest. Jest rodzinny
Dzień dobry.
Dzień dobry.
klimat.
Dzień dobry.
<laughs> My tak w, w większym gronie dzisiaj.
Jechaliśmy. Tak, o.
Mi bez małżonki ani rusz.
Ani rusz.
Tego myśmy się nie spodziewali.
Zapraszamy serdecznie, bo tu oficjalnie wręczymy.
Ale ja na takie rzeczy to ja nie jestem przygotowana.
Gratulacje i podziękowania. Powiem szczerze, że mistrzostwo świata. Jechaliśmy z sołtysem i całą grupą zainteresowanych, którzy też mają w sercu to piękno. Wy, wyjątkowa pasja, którą się dzielicie i za którą z całego serca dziękuję. Coś niesamowitego i pięknego. Wyjątkowa wrażliwość. Jak u mojego ojca, świętej pamięci tatusia. Coś pięknego, naprawdę. Ja, ja się nie spodziewałem. Już widzieliśmy, jak pojechaliśmy i z tej miłości też dziękuję bardzo, bardzo do, do kwiatów, do zieleńców.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
No, macie wyjątkową wrażliwość, wyjątkowe kwiaty dla wyjątkowych
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
ludzi. Proszę bardzo i
Drodzy Państwo, ja może jeszcze
Dziękuję.
podziękowania.
kilka słów, bo my byliśmy właśnie na, u, u, u osób, które zajęły trzecie miejsce i drugie. Państwo zajęli w tym roku pierwsze, także tutaj też certyfikat uznania dla Państwa.
Dziękuję bardzo.
Serdeczne gratulacje i przede wszystkim podziękowania, bo dzięki Państwu my już mogliśmy okazję, ale teraz Państwo będą mogli jeszcze zobaczyć, jak e, każdy szczegół jest u Pana dopracowany.
No tak.
<laughs> My liczymy, że trochę słów Pan jeszcze nam powie o tym wszystkim, bo tu każdy szczegół ma jakąś swoją historię, co nas bardzo, bardzo urzekło, także jeszcze raz wszystkiego dobrego, dziękuję
No, no, no.
Dziękuję bardzo,
ślicznie i
Dziękuję. Dziękuję.
dziękujemy bardzo.
gratulacje.
Jest ta główna nagroda. Moje gratulacje. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Możemy nagrywać, bo w takim wymiarze dzisiaj jesteśmy.
Ale Proszę, dziękuję. Moje gratulacje. Ale ja takich rzeczy się tu nie spodziewałam.
Dziękuję.
Ja byłam
Nie.
Ale ja pisałem es em es-a.
przekonana, że przy... Tak,
<laughs>
Dziękuję.
ale ja byłam przekonana, że przyjedzie sołtys i
Dziękuję.
Nie.
jakieś zdjęcie zrobi i koniec.
Jak sołtys mi powiedział, ja po prostu nie mogę,
To
Jest sołtys, jest, są zdjęcia.
tak, ja nie mogłem panie Romanie
No, no ja wiem.
tak.
odmówić i szanownej małżonce, my się znamy.
Bardzo dobrze.
No.
Od urodzenia się znamy, tu prawie to się...
Bo wójt trafił, bo to jest zasługa przede wszystkim małżonki, bo ona
Nie, nie, nie.
No.
tutaj kieruje. Tak jak mówię w małżeństwie, że
Ale, ale pracuje mąż, bo ja już nie mogę.
E...
Mąż ma plany, plany w
Ma plan.
Ale ja myślę, że
głowie, pewnie linię
Ale
oboje Państwo to jest zasługa, nie?
rysuje.
tak, tylko małżonka jest po operacji, tak nie do końca może,
Wspólna praca. Jaka
Aha.
ale
No, ja tak już słabo.
Ale zawsze może liczyć na wsparcie męża tutaj w tym
tak, tak. No, no, no.
No, to obrobi, na razie może.
dziele, nie? Bo to fajne jest. No bo to jest, to jest, to jest fajne.
To co, do wspólnego zdjęcia, jeżeli możemy?
No. Do wspólnego zdjęcia
Pan, niech pan wybierze gdzie może, co?
Tak, jak najbardziej.
Niech pan wybiera, śmiało.
Jaki?
No to idziemy, zaczniemy
Dobra, Patryk, śmigaj.
tam pójdziemy, na tak,
od, od, od,
Dajmy
tak.
od przodu. Chodź.
gospodarzowi rękę, czym się najlepiej pochwalić?
Bo, bo to jest tutaj z tej strony, tak, a tam
To jest aż od
Tak, ta nasza działka
jeszcze da do od siostry.
szosy, aż tam.
jest taka y, dziwna troszeczkę, proszę.
Aha, no tak sklina trochę idzie, nie? No, ale to
No to taki
Pan
jest ładne.
klin jest.
prowadzi, bo my nie wiemy, gdzie idzie.
Proszę, pa, panie Romanie.
To małżonka.
Proszę bardzo, może goście.
Małżonka, małżonka prowadzi. Nie, pani, pani idzie pierwsza, pani Justyna.
I opowiada pani.
Ale co tu opowiadać?
Zaczęło się od wiosny, gdzie musieliśmy płot, powiedzmy od nowa jakby zrobić, bo był cały pochylony, ale to tam było, minęło już.
Mhm.
I no żeśmy wymyślili nowe, bo tu był żywopłot
Tak.
Tak.
aż do tego miejsca. Tak widać tą nową trawę, widzicie dotąd?
Mhm.
Tu był żywopłot.
Taki był szeroki.
Żywopłot.
Cały wyrzucony, tak.
Bo pamiętasz żywopłot inaczej.
No i myśmy wszystko wykopali.
Nie? Bo to jest otwarcie.
Potem płot, potem tuje, potem to, to, ta podmurówka.
Aha. Mhm.
No i urodziły się te turki,
No i, no i
A tu turki.
które, które małżonka wyhodowała sama.
mąż tu sam zrobił wszystko.
Mhm.
No tak, ja nasiona zebrane miałam takie stare i mówię, jak wzejdą, to wzejdą, jak nie.
Ale, ale proszę spojrzeć, jaka kompozycja, nie?
Ale jak pięknie wzeszły. Pięknie.
Iglaki z takimi turkami.
No.
Pierwszy raz się spojrzałem. Yy, ten.
No bo się coś będzie takiego innego, bo tak to same tetuje to...
Panie wójcie, po takiej pięknej trawie.
Ale tutaj nie.
Ale to nie, to jest...
Nie, śmiało można, bo tutaj
Ja oczywiście żartuję.
Ja się zurę.
robot chodzi, także nie jest tak źle. Co prawda się niedawno zepsuł, ale
Nie. Trawa jest po to, żeby chodzić tutaj.
Ale, a pan o tym wspominał, ale co, naprawił się czy nie?
już jest naprawiony.
Tak?
Bateria poszła.
Bateria poszła w tym.
Tak.
Także...
Trawa jest...
To może tak tutaj właśnie, o, na tle?
No.
Tam na ławeczce miłości.
Albo na ławeczce?
Na ławeczce miłości
Ławeczka miłości.
Dobrze.
to para młodych tutaj, tak.
Malowałam na ten, mówię, bo ta ciemna tu nie pasuje, musi być biała, to ona będzie się odznaczać.
No. Bo w małżeństwie ile już jesteście lat tutaj państwo?
Nie? Bardzo ładnie. No.
Z małżonką ile lat w małżeństwie? Teraz już, no.
My?
czterdzieści.
No bo czterdzieści sześć, jesteśmy
czterdzieści. Ja ci sunę.
No, tak.
starzy już.
To do, do pięćdziesiątki tutaj będę na pięćdziesiątce jeszcze może jeszcze zdążę być.
Gdzie? Doświadczenie. No, może jak dożyjemy, ja
No.
Yy, nie, nie, nie.
nie wiem.
No to,
No.
To ja,
no.
To ja tutaj sobie z boku stanę.
to ja do małżonki może wtedy tak, o
No pewnie.
Tak już.
i mogę czasami złapać i coś.
Uwaga.
W
Yy,
Y, też nie, bo
szczególe, ta.
to znaczy,
Ale ładnie, widzę, ja ta trawa jest naprawdę zadbana.
chcę powiedzieć, że
Ale to robot tak robi dobrze, że jak się często kosi, to jest
no, to jak robot kosi.
no proszę
Kosi robot i
lepsze.
zobaczyć, to wczoraj kosił.
dlatego tak wygląda, nie?
I, i cała działka za, w szczególe w ogóle
Wczoraj kosił.
A jak jeżeli chodzi o te noże, często pan
zagospodarowana, widać ładnie
Tam jest
musi je zmieniać?
sobie.
tak, ja pokażę.
Tam do lasu też tak mamy to, nie?
Aż tam do lasu, nie?
W sumie tak na dobrą sprawę to ten, yy, ta kosiarka jest najmniej istotna w tym momencie.
Taka jest ten. No.
Tu <laughs> jest pięknych wiele innych rzeczy.
Proszę. Tak.
No to są, żeśmy sami, sami wymyślili.
A róże to małżonki? Wybór też, kwiaty?
No tak kwitną drugi raz, muszę
Mm.
No.
powiedzieć, drugie pączki mają, bo poobcinałam i wypuściły.
Mhm. O.
Mm.
No.
Nie obcinają tutaj tych róż.
To jest nagroda poprzednia, to jest poprzednia nagroda.
Panie Regino, ja zaczynam ostatnio, nie ma.
I tam, tam jest dyplom, co jeszcze wójt nam wręczał.
A, no nie, nie.
No.
Ale rewelacja to dyplom wręczany przez wójta.
A zachwyciłem.
I to jest, to zobaczcie, to jest to urządzenie.
Proszę spojrzeć, nie?
Stop. On ma takie noże.
Takie malutkie. Nie, ma nie, nie, duży ma nóż.
Aha.
Teraz najnowsze to mają już, najnowsze to mają takie no, nożyki. Cztery, one
Takie malutkie.
Mm.
malutkie, bardzo ostre, jak brzytwa, czy tam yy, dobrze, ale się szybko zużywają.
No, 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 no. Tylko znowu one są cienkie, szybko się tępią.
No tak, już bardziej specjalistyczny
Ja go dla pokazania tylko
Latają, nie dlatego, nie?
i ten.
pokażę, bo ja mogę go z pilota zatrzymać.
Mm. Aha.
To, to jest starego jeszcze, powiedzmy,
A to nie, bo tutaj nie chodzi.
No nie, tam stoją tak Przemek tam nie
wydania. Jest wszędzie kabel zakopany na, po obrzeżach i on w ramach tego, powiedzmy, tego
A.
Aha. A obejmuje jakby całość tutaj posesji?
obwodu pod prądem.
Nie.
Tak, tak, no tu leci kabel, nie?
Aha.
I, I teraz tak, on ma takie tyle funkcji, że jeszcze do dzisiaj nie potrafię go uruchomić do końca, ale na przykład na początek to Po obrzeżu jedzie.
A, czyli wyczuwa, tak.
A potem jedzie jak, jak chce.
No, wyczuwa
I na przykład w tej chwili już nie mam pilota, bo by musiał go inaczej to... I, i co będzie jeździł?
Rafał, uważaj!
Nie, nic. Jak, jak wyczuję, to odbije się.
Co za czasy. A kiedyś godzinę, półtorej w ogródku.
Pani Regina nie lubi.
To ja bym musiał teraz nóż jakby na dół.
Jak się do góry spojrzy, to są różne rzeczy.
A to już Państwo.
Była nagroda główna, widzę.
Tak, tak.
No.
I to była przeze mnie wręczana.
Tak, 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 dokładnie.
Język.
Y, tu już
dwudziesty drugi rok to było.
dwudziesty drugi.
Niektórzy wiedzą, co ale może
Ale to tutaj tego nie było jeszcze. Myśmy
Tego nie było.
No właśnie, jeszcze na wójcie zrobi to.
Panie wójcie, co tu
Co tu jest najstarszego? Y, Ma około czterysta lat.
Aha. Widzę trąbę u góry fajną, ale czterysta lat.
Tak. Z napisem Bromberg, tysiąc dziewięćset dziewiętnaście.
Bromberg. Tu widzę, y, to jest y, do konia, to jest, Nie ma też.
Tak, tak, tak.
Zaraz, zaraz proszę mi podpowiadać. To jest normalnie. czterysta lat, tak?
Około.
O,
Ja, pan, pan na mnie nie patrzy, nie podpowiem.
Nie ma
Bo tu większość wie.
Nie, nie.
Nie.
Na prawo, zimno.
Bardziej na prawo. Bardziej na prawo, tak?
Liczydło jakieś wiekowe, prawidła,
Tak, tak.
A co to jest?
jakaś szabelka.
To od
Co, do prania czy coś? Nie wiem.
Prawidło.
Ja powiem szczerze tak, niech wójt się podda, bo wójt nie zgadza.
Nie zgadza, dobra.
To może, może tu pan opowie, jeżeli można faktycznie o ciekawszych eksponatach.
Tutaj Na przykład, y, Skrzynka y, od po piwie. Y, Preusztarga to jeszcze po niemiecku pisze, nie?
Mm.
To od teścia. Tu państwo Myszkowie y, mieszkali naprzeciw nas, to też potem co tam zostało, to było u mnie.
Lampy stare, takie kolejowe prawie chyba?
Tak, to... No,
Młyneczki.
Niech pan rozwiąże tą zagadkę dla pana wójta już, bo ja widzę, że wójt
Tak, rozwiążę.
Dobra, proszę mówić, co ty słyszysz?
o tej desce.
Aha, to, a to w życiu nie trafi.
Zwykła deska.
W życiu nie trafił.
Jakieś krypy czy łodzi tam z, z Wisły wyłowiona z Muzeum Morskiego w Gdańsku.
Aha. Aha.
I praktycznie to był na spalenie mi tam kawałek jeden odciął. I...
Ale super.
Ale dla wójta, a dla państwa, znaczy nie, reszta też wie. Na przykład te cyferki skąd są?
Są takie urzędowe.
Ja od razu
No, znajome.
Kościelne ławki.
Kościel... O!
Proszę bardzo.
Kościelne ławki, tak.
Tak. Udało mi się tam jeszcze poprosić Jacka Gońskiego.
A, no
Jacek Goński nam robił i, i przyniósł, nie?
I on tam jeszcze, bo one były do spalenia, nie?
No, aha.
A jeszcze spojrzenie pod ten zegar na te gwoździe.
Aha.
To też skąd?
No nie kościół.
No te, tego nikt nie znajdzie. To jest stare plebanie.
To jest stare plebanie.
Bo był dach wymieniany i tam były ta, tego typu gwoździe, zobaczcie.
Taka kowalska robota.
Tak, przepraszam, dokładnie tak.
Fajnie, że takie hobby, nie?
No tak.
To jest super.
Ogólnie to jest bardzo fajnie z tego względu, że można tu siedzieć cały wieczór właśnie patrzeć na te przedmioty, które mają historię, nie?
Ja ich wyprostowałem tylko.
Jacuzzi nowoczesne już, nie?
Dobrze. No to chodźmy dalej.
Idziemy dalej. Ale trzy
Sześć żółwi.
Bo tu mamy sześć żółwi.
żółwi. A jakie macie błotne żółwiki? Czy jakieś te polskie, czy inne macie zagraniczne?
To znaczy my mamy podarowane od dzieci.
Naprawdę wszystko pokazali, bo
Różne.
Aha.
naprawdę.
Jak słońce świeci, to widać.
A rybki są też?
Zaraz pokażę. Tylko wyłączę to, żeby ich nie straszyć. Oni są już na żartę dzisiaj dwa razy.
Aha.
<laughs> Mógł pan je trochę przygłodzić dzisiaj.
Coś takiego. Mm. Zaraz będzie karmienie. Tu masz działkę, nie?
A najwięcej pracy przy czym? Przy kwiatkach? Pielenie?
No teraz uwaga, czy przyjdą, czy nie.
Nie, to wszędzie, wszędzie.
Bo duże to rano przychodzą.
Tak. Każdy centymetr, nie?
Nie no, coś tu.
Tak, idziemy rybki zobaczyć.
Skubie.
Jak te rybki? Ja.
Ja myślę, że tam tam stanie. Te żółwie będzie chyba lepiej widać, bo one mogą gdzieś tam się ciężko
Tutaj pięć sztuk to jest takich tej wielkości.
No, tak,
Mhm.
Wygrzewają.
wygrzewają. Aha. I się zdarza, że wszystkie są wyłożone na kamieniach?
Tak, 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 tak.
Fajnie.
No to chodźmy dalej.
No. I tu macie fajną ścianę lasu też, nie? I tam to
No,
I tak.
skarpę, ja ci sunę.
budzę się jeden dzień.
A tutaj, jeżeli się chodzi o trawę, to to jest niemiecka trawa, niemiecka trawa Brucken, Bucher, tak dobrze mówię,
E, e. Ja nie, ja nie widziałem takiej trawy. Tak.
Jakoś tak.
Yy, sportowa, na boiska się nadaje.
Aha. No.
No i do tego nawodnienie.
Ale bajer. Tak u nas na stadionie by było?
Pod dołem jest, tak, pod dołem jest siatka, ale yy, dla, na, na, na
Wow.
Na kret.
krety, ale niestety kret jest mądrzejszy jeszcze.
No. I tak, i tak, i tak mimo wszystko.
Tak, czasami tam, o tam dwa dziury zrobił.
Ale to, ale to jest czysto, nie widać, żeby był kret.
No. A tu jest taki drugi zakątek.
Tutaj, tak? To jest ładnie.
Tutaj.
Macie wyjście, tam jest jakaś ścieżka?
To, to nie, nie, nie,
Ale
Nie.
to jest tylko tak awaryjne wyjście do, do, do lasu, nie?
Awaryjnie. Mhm. Mhm. Dobrze, macie las liściasty. To jest ścianę lasu liściastego, a nie iglastego. To jest ładnie robi. Rolę. I tą skałkę jest bajerem.
no jak myśmy się tutaj wprowadzali, to te drzewka były takie malutkie.
No i tutaj y,
No tak. Mhm. Ile lat już tu?
Yy, osiemdziesiąt, osiemdziesiąty pierwszy rok.
pierwszy.
Oho.
Strumyk. Czy ja dobrze rozumiem?
No i leci woda. O. Nie wiem, czy pan wójt stoi w odpowiednim momencie teraz, w miejscu.
No. Ja, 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 ja się nie rzucam, tutaj nie. Ale zobaczcie, tu jest jeszcze boisko dla dzieci.
No tutaj yy,
Mm. Ale jaki parking dla samochodu.
Naprawdę.
Coś niesamowitego.
tak, tak.
Nie?
Tam jest zarośnięte, tam jest na lato tak bardzo.
No to wnuk trenuje tam w Beniaminku, właśnie pojechał tam na...
Mhm.
No tu takie detale. Każda kamyczek jest, tu już jest inny.
Ale nie. Macie dosłownie w szczególe każdą przestrzeń do centymetra
Tak.
Ale to zawsze tak robione, coś tam
zagospodarowaną. Nie wszystko. Tu nie ma nic
Tylko że
kombinował i...
wolnego takiej przestrzeni, że nie zagospodarowane.
co innego jak robi firma i powiedzmy tam z
Tak.
Ale to,
doświadczeniem
A,
to sam
ludzie.
a to kto robił?
wszystko.
Wszystko sami?
Sam, sam, wszystko sam.
No to lepiej jeszcze.
Yy,
No to serce,
No nie, to wszystko sam.
chyba gdzie te kamienie,
serce
Dlatego to naprawdę robi wrażenie
kamienie.
się wkłada, nie?
wszystko, nie?
Y,
Te kamienie wszystko też sam ułożył.
A to kamień to tutaj?
No.
te, te, te kamienie, jak zaczęła się budowa oczyszczalni ścieków, to nie mieli gdzie wrzucić.
Pan Roman?
I tu właśnie jeden, jednemu się udało.
Aha. Aha.
To jest pozostałość.
No i tak, tak zostały, nie?
To jest majstersztyk, nie?
No.
To jest poezja i to jest włożenie dużo pracy i zaangażowania, bo to jest duże dzieło, nie? Bo to jest takie cudowne, ale to jest największe, nie?
Ja się śmieję, że to są pieniny tam, gruba Baśka, Zośka i tam trzy, widzicie, nie?
No. Mm.
U góry.
No to widzimy. No to jest szok.
A troszeczkę po górach żeśmy już pochodzili i to jest taki sentyment miał.
No tak, oczywiście. Ładnie, nie?
A to było przebudowane, bo to wiecie, usiądzie, coś tam się dzieje.
Nie, no szczególnie mówię małżonka właśnie, że pana posesja ma, jakby to powiedzieć, duże prawo do inspirowania innych.
Mm.
A ja mam cały czas, nie,
Bo tak jak wójt powiedział, każdy, każdy centymetr to jest
To prawda, tak, tak.
a my
zagospodarowany. To...
No, to jest
mamy cały czas niedosyt.
Aha.
Że, że ja już teraz nie...
Czyli są plany na
Znaczy, zrobić,
Nie.
przyszłość.
zrobić to jedno, ale
Nie, ale e,
Ale,
ile to jest czasu
ktoś przychodzi.
ale proszę spojrzeć, nie?
na dbanie o to, nie?
Osiągnęliście cel, jakbyście wszystko jakby zagospodarowane jest. W każdym centymetrze, w każdym calu.
No, no.
I teraz ciężko jakby rozszerzyć, byście musieli kolejną jakby
No, no, no.
No nie.
tam przestrzeń zdobyć, nie?
To znaczy działka już jest prawie cała za,
Tak, ja nie widzę tu
<laughs> Do, met- do
Nie, naprawdę,
innej,
każdego metra.
już teraz nie ma, już teraz nie ma nic
wykorzystana.
nawet tutaj dla dzieci.
takiego, żeby...
No tak.
Do ostatniej.
To jeszcze poczekamy.
No.
Tak, to jest miejsce.
To ile w sumie wszystko tak ogarnąć, to nie jest rok czy pięć.
Yy, nie, nie, to jest całe życie nasze, że tak powiem, jak tu mieszkamy.
Całe, całe życie, nie? Całe życie, każdego roku coś się dokłada, nie?
Coś tam zawsze
Coś się zawsze
Bo
później dokłada, nie?
powstaje, nie? To, żeby zrobić to latami tego, nie?
i prawda jest, prawda jest taka, że jak się, myśmy kupowali tą działkę, to myśmy chcieli się budować tu, tam gdzie ten las jest.
To nie jest to takie. No.
Tam gdzie ten las, nie?
Tak.
Tam była linia niskiego
Bo tam była taka
E.
napięcia.
ławeczka.
Przyszła, ja jeszcze tu kupowałem, myśmy kupowali od starost, od powiatu, powiatu starogardzkiego.
Tutaj. Tutaj.
Mhm.
Tak, Powiatowa Rada, Prezydium Powiatowej Rady Narodowej w Starogardzie Gdańskim, tak.
Mhm.
No i okazało się na wiosnę, jak żeśmy przyszli, że to nie nasze, to jest, to
No.
No niestety nie było nasze, więc było.
jest lasu. I wtedy musiałem tutaj. Tu jest nawiezione wszystko.
Tutaj.
Ale tu było wszędzie, tu była woda, tu stało, to nie był teren taki, że można było
Mhm. E. No.
I w związku z tym, że tutaj nigdy nie zamarzała ziemia, to żeśmy wykopali ten stawek i
chodzić sobie, nie?
Mhm.
woda od dołu pochodzi, podchodzi, że tak powiem, napływa sama, nie?
Mhm.
Bo jest źródło.
Mhm.
Ale od dwóch, trzech lat zaczyna ubywać latem.
Latem bywa.
No.
Widzę, że trochę jest niższy poziom, pan mi mówiła o tym, ale jak sam pan mówi, to mówię sam, to wszystko, nie?
Tego kiedyś nigdy nie było. Tak, tak, tak.
Ale coś niesamowitego, nie? Takiego nieużytku zrobiliście coś takiego, nie?
A mieliśmy y, ogrzewanie na, na drzewo, zresztą na wszystkie rodzaje ogrzewań i to jest wiata po,
E,
Po drewnie.
po, po drewnie.
ale fajny pomysł, nie?
No.
Proszę zobaczyć, dla samochodu zwykły ten, jak ładnie, pięknie, jak dzieło wygląda.
Komponowane, no, dokładnie.
Komponowane normalnie jak takie piękne dzieło, nie? No, super. Ja bym tu zamieszkał z chęcią. Bo to szybko rośnie chyba, nie?
Bardzo szybko.
Bardzo. Tak,
Tak.
Tak, tak.
tak.
To z internetu przyszło takie malutkie.
Ja, ja, ja bym to... Jak to się nazywa ta roślinka?
Kokornak.
Nie, ja nigdy na to.
Aha, kurde.
No to chodźmy dalej.
Jak jest coś pięknego, to, to czemu nie?
No, ale tam idziesz tu chodź teraz, jeszcze
A to co tam?
No to chodźmy tak, oczywiście.
Dobra, to idziemy zobaczyć.
naokoło tu, no. Jeszcze tutaj.
No tutaj co dzień gramy.
Tutaj jest boisko.
Codziennie grają.
Tu już nie ma takiej trawy.
To już coś dla wójta.
Ale to dobrze, ale to już to jest fajnie tutaj.
To jest zwykła już trawa, tutaj tylko też jest suszona, nie?
No. Macie piłkochwyty, macie zastosowane. Fajnie.
No bo na drogę czy ten, nie, żeby tam...
Jo, to, to jest dobrze, nie? Wystarczy tak w przestrzeni. A dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Można zrobić fajne ujęcie.